Leave, human. All warnings have expired.
Get out of there! Blue, get out!
I don't have time.
Cześć, witajcie, z tej strony Draconager i witam was w 23 odcinku serii Zagrajmy w Dex. Wróciliśmy do Toniego po <laughs> jakże udanej misji zniszczenia GSV2. Teraz możemy pogadać z chłopakami. Na początek nie będzie Toni.
Dex, you're the bomb girl. Ha! Like the real ones that go boom. But seriously, I gotta admit, that was some pretty slick net running back there. And you got back in one piece to tell the tale. Huh. When you're telling that tale, by the way, you won't forget to throw in a few T had my backs and couldn't have done it without T's, will ya?
No, muszę przyznać, że szanuję ludzi, którzy się nie poddają. Właśnie determinacja, zaangażowanie i te sprawy.
You're right. Forget it. But it is really good to have you back. Really.
Jak miło. Właśnie. <laughs> Jakie będą tego konsekwencje?
Well, the complex aren't exactly the kind to turn the other cheek. But screw them. I got me some badass, blue-haired backup, am I right? Just keep the fun train rolling.
Tutaj trochę za wcześnie, ale jeszcze chyba nic nam Decker nie mówił o spotkaniu z Raycastem. Coś nowego w ofercie? Chyba nie. Ale jakby co, zawsze można co nieco kupić. Zobaczmy, co powie nasz Decker na temat tego, co zrobiliśmy.
Blue! Great work! Man, you really nailed it in there. Are you hurt? Do you need anything?
A, możemy troszeczkę, tak odrobinę tylko przykozaczyć, a co mi tam.
Ha! You just keep on gunning. Let the barrels cool down, kid. Stay here and rest, at least for a while.
Odpoczynek może się przydać faktycznie.
There's something I need to tell you, though. Raycast contacted me.
No proszę. Czego on nas, czy też może od samej Dex chce?
Hey!
Us. While you were on your way. He congratulates you. And now he wants to meet with you. Personally.
O ile zazwyczaj jestem w nastroju na żarty, tak teraz potraktujmy to poważniej.
He says it's time for you to learn the truth. Seems he knows stuff about you, about the complex. Don't look at Me like that, all right? You know what he's like. Damn Neo-Cipher's less cryptic. I have no idea what he's talking about, Blue, but it sounded serious.
No cóż, co zapewne jest bardzo poważna sprawa. W sumie to jest dobre pytanie, okej. Ile rozumiem, że przez sieć może to jakoś wycieknąć, dostać się w niepowołane ręce, tak? Przyjść osobiście. A co jeśli on, nie wiem, nie jest człowiekiem czy czymś?
He said you had to see it with your own eyes or you wouldn't believe it. Sounds serious, like I said.
No dobrze. Jakie miejsce wybrał?
Close to the old industrial zone. You might know it. I'm uploading the coordinates to you. Raycast will pick you up. Just show and wait. As far as I can see, you'll be leaving Harbor Prime, so if you have any business here to take care of before you go, do it.
Tia, jest to dobry pomysł.
Speaking of which, there's something I want to ask you. It's Richmond. After all he did for us with GSV2, he's exposed. The Complex are going to go after him. You can bet on it. Just as soon as they realize he was the only one who could have cracked their security systems. Guy's on the front line now, kid. We put him there.
Racja, trzeba mu pomóc. Aczkolwiek ktoś się teraz będzie zastanawiał, czy będę jakby robił jakieś jeszcze tam, w sensie załatwiał inne sprawy, czy będę tam, czy coś jeszcze do zrobienia. Czysto teoretycznie nie, ale to chodzi bardziej o zadanie, nie licząc tego, które za chwilę otrzymamy. Właśnie tylko ona będzie pewnie do wykonania, z tego co <laughs> kojarzę przynajmniej. Aczkolwiek jeszcze jest kilka rzeczy do zrobienia w kwestii osiągnięć, ale nie muszę tego robić teraz, zaraz, od razu, przed wyruszeniem. Uwierzcie mi, zaufajcie mi. Dobra. Jaki mamy plan?
I want to help him disappear, leave Harbor Prime, get a new identity, start over. I've arranged for his extraction. Got guys just waiting on my call. The only problem is, Richmond ain't a part of my plan.
I my mamy mu powiedzieć. Zgadłem?
You know how stubborn he can be. He's probably at home lining up shells for his final showdown. He won't want to run, but you're someone he trusts, maybe the only one. I need you to give him these documents, all the details, papers he needs to start a new life. Blue, you're gonna need to convince him this is for the best.
<sighs> Damy z siebie wszystko, to na pewno.
Good call, Blue. Thanks. Keep Here at the docks. He'll have some time to pack his stuff if he agrees. We can decide on a meeting point for his extraction. I sure hope you can reason with him.
Postaramy się. Niewątpliwie. Dokumenty Richmonda. Wszystkie dokumenty, jakich potrzebuje Richmond, aby zacząć nowe życie. No dobrze. Coś jeszcze?
Hey, Dex. Ready to meet Raycast?
No nie, na razie nie.
Still here? Don't keep Raycast waiting now.
O właśnie, to chciałem jeszcze sprawdzić. <laughs>
Huh. Funny. After all the help I've been giving him, he better name a leak after me or something. The T-Gate scandal. Yeah, now that's what I'm talking about. But, if he does ask about me, you can tell him I'm open to discuss any business proposals he might have. Of the serious kind, of course.
Ambitny z ciebie dzieciak, to na pewno. No dobra. No to co, wracamy. Miejsce spotkania. O, nowa lokacja. Myślałem, że to trzeba po prostu tutaj. Zapewne tam na ten dach. No dobra. Najpierw jednak chcę iść do Richmonda. Zobaczyć, co nam powie. Czy będzie bardzo uparty. Ile czasu zajmie przekonanie go. Itp. Itd. Wiecie, o co chodzi. Jest tutaj, wyszedł z swojego bunkra, że tak to określę.
Well, step aside if it isn't the AI Slayer coming through. Great job, Dex. Talk about hitting him with a hammer where it hurts.
Nie ma co. Zdecydowanie pokazaliśmy, co potrafimy. No, trochę tego jest. Dobra. Mniej więcej po kolei.
Me? Plan's the same. Survive. Like I've always done. They'll be looking all over for me soon enough. At least I know they'll be coming now. Thought my shotgun was never gonna get any action. Oh, come on, kid. They won't take down this old dog so easily.
Doceniam twój entuzjazm i ducha walki, ale <laughs> chyba nie wiesz, z czym byś się mierzył. Właśnie, propos Mirandy.
I was a damn fool for not trusting her. Let the complex walk right in and take everything, didn't I? Us, our lives. But change? No. There's no going back now. I just pray they don't connect any of this back to her. Sure as hell They'll come looking for me and for you first, though.
Dobra, tutaj dalsza część planu. Można też zapytać o obrączkę i zdjęcie. Czy kolejność ma jakieś znaczenie? Chyba nie, więc najpierw bym sobie wziął te dwie opcje dialogowe.
What? Who said you could do your pilfering in my personal stuff? That there is none of your business, all right? And so what if I kept it? Doesn't mean anything. It's platinum. Could have pawned it if I needed.
Jasne.
Look, just because her betraying me felt real doesn't mean that everything before it didn't, okay? Leave a man alone with his memories, will you?
Chciałbym, ale jeszcze mam tutaj taką bombę nostalgiczną.
Oh, damn it. Will you stop probing my peripherals? Sweet? Since when were you one for sugarcoating, eh?
Ależ Dex jest bardzo sweetaśny, szczególnie jak przestrzeliwuje przeciwnikowi czaszkę strzelbą. To jest takie pocieszne, czyż nie?
But yeah, the photo was taken down at the Nightingale. Back when it didn't stink of piss and dodgy margaritas. I took her there on our first date. For some of our anniversaries, too. God damn it. Can you go trucking down someone else's memory lane, please?
Oj, Richmond, Richmond. Dobra, powiedzmy, co mamy dla niego.
Extracted what? You guys got me back in the turret, and now you're telling me to leave off the trigger? I'm standing my ground, kid. No two ways.
Człowieku, zabiją cię! Ty nie wiesz, z czym miałbyś do czynienia. Chłopie! Twoja strzelba to jest dla nich wykałaczka, błagam cię.
You said killed, I said fight. Now what's up next? What do you need me for now?
Właśnie, już wystarczająco pomogłeś. Daj se spokój, uciekaj. Żyj po prostu gdzieś tam.
You don't want my help? Fine, kid, then I don't need yours. I'll keep hurting them on my own. Obfuscation, exposure, reverse incrimination. I ain't done with them!
No tak, najprościej właśnie powiedzieć, że to jest po prostu samobójstwo.
All right, damn it. I'll reload chicken liver Kate, okay? Fine. Just let Let me take a look at those papers. I just hope Decker's not sending me to freaking Siberia.
Żarty o Syberii! Jej! Właśnie. Co z Mirandą? Pewnie powie, że nie, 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 ja to sobą nie zabieram, koniec z nią. Jeszcze zobaczymy.
Huh. Like she'd ever. Look at me. This ain't the man Miranda fell in love with. Less even than the man she lost. Look, some things don't get unsaid, kid. You'll learn that one day. Those times of mine, they're gone.
Jeszcze zobaczymy. Dobra, zadanie się uaktualniło. Jest tutaj właśnie główne zadanie, spotkanie z Raycastem. Ekstrakcja Richmonda. Coś przeoczyłam. Owszem. Czekajcie, mieszkanie Mirandy było w High Rise czy Afterlight? Szczerze nie jestem pewien teraz. Może w dzienniku bym coś miał na ten temat. Nie. Czekajcie. High Rise, dobra. Ułatwia mi to nieco zadanie. A nie, winda już jest. Przyzwyczajenie, wybaczcie. Nie mógłbym tak po prostu je zostawić na pastwę losu, no błagam, to nie jest w moim stylu. Ona pewnie będzie tutaj. Zgadza się. Dobra.
Well, well, well. I'll be honest. I didn't expect to see you again. I can't imagine how you managed to pull that off.
Dobra. Najpierw okażemy naszą wdzięczność.
You're kind, but I can't say I was the one taking the biggest risks. It was you and Rich. Is he okay? I can bet the complex will go after him now. You too. I hope you're not out of plans.
Ja planu nie mam, ja tylko go realizuję. Właśnie.
Join him. You forget. 20 years he's hated me. You think that'll all just fall away now? Like autumn leaves ready for a new spring? Yeah, it's not easy to forget.
How young we were, yes. Not now. No. Richmond won't see me again. Too much has passed.
No, myślę, że to panią przekona.
Did he? Well, I admit I'm surprised. It's almost as if he didn't want to forget I ever existed. <sighs> Part of me does wish I could talk one last time, just so I could... Listen to me, like I haven't destroyed his entire life.
Właśnie, Nightingale. Myślę, że to dość ważne dla was miejsce, więc byłoby idealne. <laughs> Wasz stolik.
The Nightingale, how do you... Oh, you sneaky little... So he kept the picture too, then. <sighs> Look, I know he may go to this, but I don't think you're getting the problem.
Szanowna pani, rozmawia pani z osobą, która rozwaliła GSV2. I pani uważa, że nie przekona tego starego pryka, żeby poszedł do restauracji? Pff, błagam. Ja sobie poradzę, jestem bardzo charyzmatycznym człowiekiem.
<laughs> Okay, you got me. I don't know what you're getting out of all this, Dex, but thank you. Really. <laughs> Fine, I'll be there.
No i miło. Zadanie uaktualnione. Będzie ciekawie. Dobra, teraz trzeba się pewnie wrócić po naszego uparciucha. To akurat nie wątpię. Ani w to, że trzeba wrócić po niego, ani w to, że jest uparty jak stary osioł. No ale nie z takimi ludźmi sobie radziliśmy już. Zresztą nie tylko ludźmi. Jesteśmy guru hakerów, więc dla nas GSV2 to było prawie że nic. Szczególnie z dobrze rozwiniętą postacią.
I'm still packing here. What are you after?
No, <laughs> sprytne. To trzeba przyznać, że to jest naprawdę sprytne właśnie z tym punktem ekstrakcji. Niezłe.
Are you kidding me? What? Why there, of all places? And it's hardly the most discreet joint in town.
Myślę, że to by go lepiej przekonało, chociaż pewnie to nie ma większego znaczenia, co wybierzemy.
Fine, fine. All right, I'm nearly ready. I can't find my damn sonar jammer. Ah, forget it. Won't need the thing if you guys do your job right. Well, I'm guessing this is the last time we'll talk, so, thank you for waking an old man up. And good luck.
Wzajemnie, Richmond. Tobie, myślę, powodzenie przyda się jeszcze bardziej niż mnie. No ale co ja tam wiem. Nightingale było w Afterlife Boulevard, jeśli nie mylę. I to było po lewej stronie od Afrodite. Zgadza się. No, pamięta się trochę. Jeszcze mi aż tak pamięć nie szwankuje jednak. Proszę, proszę. Kogoż ja tu widzę?
<clears throat> Hi, Dex.
No.
<laughs> Well, if it isn't Blue-Eyed Cupid herself. Hello, Dex.
No. Można by wybrać tą luźną opcję, ale... Nie wiem, jakoś tak mnie bardziej przekonuje to trochę bardziej poważna. Chociaż sam nie wiem. A dobra, co mi tam. Troszkę zluzujmy z tonu.
Dex, I won't... We won't forget what you did here. You're a good egg. <laughs> But I guess you already know that. You might be happy to know I've decided to leave with Rich, wherever it is they'll be taking us.
No proszę. Jakież to szczęśliwe zakończenie, czyż nie?
Yeah, sure, we'll find something.
A, o wilku mowa.
Hey, thanks again, Dex. We should get going. Done with retractions, now for extraction. <laughs> Come on, Mir. We better get a move on. Turning into Veronese statues here. Hey, thank you one last time, Dex, for everything.
Drobiazg. Powiedzmy, że w ten sposób odwdzięczam się za twoją pomoc. Za waszą pomoc w zasadzie. No i proszę. Zadanie ukończone. Gdzie to jest? Tak sobie bym teraz zobaczył. Jest.
Akurat z tego jestem bardzo dumna. Ja również. Cieszy mnie, że mogę wam pokazywać takie rzeczy związane z tą grą. Jak najwięcej po prostu. Kurczę, niedługo chyba się uda wbić kolejny poziom. Niebywałe, prawda? A ten próg 7000 wydawał się taki wysoki, czyż nie? No to proszę. No. Kolejne osiągnięcie do kolekcji. Kolejny dobry uczynek w Harbor Prime. Od razu się jakoś tak lepiej na serduszku robi, czyż nie? Okej, moi drodzy. To będzie taki nieco krótszy odcinek właśnie poświęcony temu jednemu zadaniu. Mam nadzieję, że podoba wam się jego przebieg i zakończenie. Ja jestem usatysfakcjonowany, jak najbardziej. Lubię być dobrym człowiekiem i w rzeczywistości, i w grach. Jakoś tak. Po prostu. Dobra, nie będę się tutaj teraz rozpływał czy rozwodził nad tego typu sprawami, tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć!